Cicha Sudecka to kameralna inwestycja dla wymagających. Cztery nowoczesne domy jednorodzinne w zabudowie bliźniaczej, każdy z własnym ogrodem i dwoma miejscami postojowymi. Przestrzeń, która daje swobodę, prywatność i codzienny komfort. Nowy Bedoń to miejsce, które łączy bliskość natury z wygodą życia codziennego. Spokojna okolica, w której można naprawdę odpocząć, pozostając blisko miasta. Zakupy i usługi w zasięgu kilku minut to oszczędność czasu każdego dnia. Szkoły i przedszkola w pobliżu to bezpieczeństwo i wygoda dla całej rodziny. Strefa rekreacji i tereny zielone to relaks i aktywny wypoczynek na wyciągnięcie ręki. Doskonała komunikacja to bliskość stacji kolejowej i autostrady. Oznacza szybkie, bezproblemowe połączenie z Łodzią i całym regionem. Cicha Sudecka. Inwestycja w komfort, wygodę i spokój Twojej rodziny.